Ledwie odrósł od ziemi, gniewem lśnił mu wzrok. Kiedy jakiś poczciwiec mój mały nazywał go. Paryski gawrosz, ruchliwy jak potok, wesoły ma wzrok i serce jak złoto. Czy mógłby mu ktoś w humorze dorównać, co kipi w nim? Spodnie za długie to cóż, ręce w kieszeniach niedbale. Idzie policjant, więc już lepiej prysnąć, bo kto go wie. Paryski gawrosz to cały poemat, tak miły, że wprost milszego już nie ma. Niewielki ma wzrost i trudno nie lubić tego smyka. Gdy przyjdzie na świat, jak król się rozgości, dziedzicem jest dla ojczystej przyszłości. I dobrze to wie, choć nie zna niejednej z dziejowych dat.